Albo gramy dalej. Najwyżej podzielę ten film na pół. Jak się tam przedostać? Tędy chyba. Dobra, sieci rybackie. Co my tutaj mamy? Są zombiaki? Chyba nie ma. Lecimy dalej. Ups. Mamy tam ropuchę. Tu jest czysto. Czy ja tutaj już nie byłem? Na tej wieży? Tak, tutaj. Ale to zadanie... Zadanie mam tu na dole. Znajdź zaginiony patrol. Tutaj jest bezpieczna strefa.
Chyba znalazłem twój patrol. Coś rozerwało tych ludzi na strzępy.
Przeszu... Uważaj, by ich nie uszkodzić. Są warte więcej niż życia gnojków, którzy je nieśli.
Myślisz, że szybki jesteś?
O cholera. Co to się stało? Ktoś strzelał? Cholera, nie mam apteczki. No to jak to? Nie mam alkoholu.
Okej.
Znalazłeś tę kopertę?
Jeszcze nie, poczekaj.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to przejść. Dobra. Jedziemy jeszcze raz z tematem.
Okej. Może tutaj. Jest koperta.
Dobra, mamy ją.
Dobrze, przynieś mi tę kopertę jak najszybciej. Będziesz naszym bohaterem.
Jak teraz od gościa tutaj
Hej, ty! Podejdź no tu!
odbiec?
Jestem na antenie! Widzisz mnie? Jestem na górze! Musisz mi pomóc!
Stary, ja stąd spadam.
Najwyższy czas.
Dobra. O cholera! Ropucha mnie zaatakowała, spadam.
Wydaje mi się, że Rais nie jest najpopularniejszą postacią w mieście.
Nie, ale to on jest gościem, którego wszyscy się boją. Stare powiedzenie mówi, o wiele bezpieczniej budzić strach niż miłość.
Machiavelli.
Zgadza się. Koleś był mądry.
Sprawdźmy, co tutaj jest. No brakuje, brakuje apteczek. O, jest alkohol. Hmm. Zróbmy sobie jedną apteczkę. Okej. Dobra, trzeba oddać tego questa. Jak stąd wyjść? O fuck!
Nie jestem przygotowany na takie pojedynki. A co to było? Jakieś zioła chyba. A dlaczego tutaj jest otwarte? Nie zamykają? Okej, wracamy do Raisa. Zakończymy te questy. Wow.
Dobra, oto plany.
Doskonale. Można na tobie polegać bardziej niż na tych ochlej mordach. Rais na ciebie czeka. Może będziemy mieli jeszcze okazję współpracować.
Mam nadzieję, że nie.
Jeśli okażesz im współczucie, uznają je za słabość. Daj im palec, a wezmą całą rękę. Rozumiesz? Daję ci schronienie, daję ci chleb, kobiety, amunicję. A ty nie jesteś nawet w stanie wykonać prostego zadania. Powinienem wysłać was wszystkich do dziury. Ach, toż to nasz sługa wieży. Masz coś dla mnie, przyjacielu?
Owszem, mam. Twoja kolej na wywiązanie się z umowy. Dwie skrzynki antyzyny.
Nie sądzę. Ślepo oddany wieży. Zachowujesz się jak tchórz, Crane. Tchórz poddający się woli fałszywych bogów. Przestrzegasz ich zasad równie bezmyślnie, jak przestrzegasz moich. Jak mały, posłuszny piesek.
Hej, mieliśmy umowę.
Ha, twoi ludzie potrzebują antyzyny. Teraz bardziej niż dotąd, zakładam. Lecz ktoś, kto trzyma się cudzych zasad, nie jest prawdziwym mężczyzną. Masz. Tyle ode mnie dostaniesz.
Obiecałeś mi dwie skrzynki, to tylko pięć fiolek.
Jeśli chcesz więcej, mam propozycję. Atletka, Skorpion, Jade Aldemir jest w naszych szeregach. Przeprowadź ją tu. Jest tu arena. Tam ludzie walczą dla naszej zabawy. Chcę, żeby Skorpion walczyła dla nas. Jestem ciekaw, ile potrzeba, żeby osoba jej kalibru pękła.
Co? Ja... Nie! Zapomnij, nie zrobię tego!
Nie słyszę przekonania w twoim głosie, Crane. Nie podjąłeś jeszcze decyzji, to widać. Będziesz pieskiem i uratujesz mieszkańców wieży? Czy mężczyzną i wybawisz Jade?
Idź pomyśl o tym.
Przyjdź tu do mnie, jak wrócisz. Mam coś dla ciebie.
Cholera.
Dobra. Tutaj stałe miejsce kontaktu z G R E.
Tu Crane.
Raportuj.
Zakończyłem współpracę z Raisem. Chciał, żebym porwał Jade Aldemir. Miałaby dla niego walczyć na jakiejś cholernej arenie.
Tak? I? Tylko tyle?
Co to znaczy tylko tyle? Nie jestem pieprzonym handlarzem ludźmi.
Chyba zapomniałeś, o jaką stawkę toczy się gra, Crane. Jeśli Rais chce tej dziewczyny, daj mu ją. Będziesz przecież obok, by zadbać o jej bezpieczeństwo, prawda?
Co do... Jak możesz... Co z was, kurde, za organizacja humanitarna? A skoro już o tym mowa, skoro ten plik może ocalić świat, czemu trzymać to w tajemnicy?
Nie płacimy ci za niesubordynację, Crane. Załatw tę sprawę.
Pierdol się, słyszysz? Pierdol się.
Dokładnie y, to samo mi chodzi po, po, po głowie. Nie chcę tego y, mówić, staram się używać jak najmniej przekleństw.
Uwaga wszyscy, mówi Alfie.
Ale nie podoba mi się to.
Właśnie straciliśmy dopływ gazu do wieży i o ile mogę stwierdzić, całe miasto też go nie ma.
Wiesz może, co mogło się stać?
Nie, a nasz gazownik Jeff wziął się, zwolnił w zeszłym tygodniu. W zasadzie był niezastąpiony.
Może go poszukam.
Nie może, a koniecznie i lepiej szybko. Mówią, że zrobił sobie małą fortecę gdzieś za dworcem kolejowym.
A, tutaj są te, te zioła. Fosforyzujące grzybki. O. Pozbieramy. Tyle? Do czegoś to służy, ale no, za wiele czasu nie mam. Oddam questa do wieży.
No dawaj.
Brecken. Brecken, słyszysz mnie? Tu Crane. Brecken, jesteś tam? Cholera. Jade, tu Crane, jesteś tam?
Crane? Ile antyzyny dostałeś?
Słuchaj, Rais chciał, żebym... On... Wydemał nas. Mam tylko pięć fiolek.
Co? Cholera! To starczy tylko na kilka dni! Słuchaj, Crane, mamy tu pewien problem. Na osiemnastym piętrze wybuchła zaraza. Wracaj jak najszybciej i nie waż mi się zgubić ani kropli antyzyny.
Dobra, jestem bezpieczny, Boże. To bezpieczny, wybuchła zaraza właśnie.
Zawsze są pierwsi przy zrzutach.
Jade powiedziała mi, że ludzie na osiemnastym piętrze zaczęli się zmieniać. Muszę jak najszybciej dostarczyć antyzynę do wieży.
Masz tę antyzynę? Dawaj mi ją.
Co się stało?
Jedna osoba zmieniła się, a kilka innych utknęło w pułapce. Mogliśmy odciąć to jedno pomieszczenie, ale Brecken chciał ocalić jak najwięcej naszych ludzi. Było źle. Ktoś musiał podjąć decyzję. Straciliśmy całe piętro, w tym... w tym kilkoro dzieci. Lepiej idź pomów z Breckenem. Zaniosę te leki do Leny.
Co nam dają?
Tak odbieraliśmy informacje o zrzutach antyzyny. A teraz przestali. Tam były dzieci! Ja zamarłem. Lena przejęła dowodzenie. Powinienem jej ustąpić. No kurwa, Crane! Żaden ze mnie lider! Ja do cholery parkouru uczę!
Więc to bieganie... To byłeś ty? Stary, pokazałeś im, jak przetrwać!
Wiesz, co miałem w kieszeni, jak przyjechałem do Harranu? Parę wizytówek! Chciałem tu zdobyć paru nowych uczniów. Może zarobić dość, żeby potem sobie kupić dom. Mieszkać na swoim, a nie ciągle w wynajętym. Lepiej pójdę pogadać z Raisem sam.
Chwila, moment, poczekaj. Ci ludzie na tobie polegają. Daj mi jeszcze trochę czasu, dobra? Musi być inne wyjście. Lepsze.
Jasne. Zaczekam. Byle nie za długo.
No dobra. Zakończyliśmy.
Nadszedł czas, żebym w końcu zrobił coś dobrego. Rahim? Rahim, co ty tu robisz?
Hej, Crane. Mogę ci ufać?
Ha, ile już wypiłeś, dzieciaku?
Mogę czy nie?
Jasne, jasne. Co jest?
Widzisz ten wieżowiec? Zwiad wykrył gniazdo przemieńców w środku. Usuniemy i będzie można biegać po nocy. To jest do zrobienia. Tak sobie myślę, jakby tam ładunki wybuchowe podłożyć.
Jezu, Rahim, ty cały czas o tym.
Crane, trzeba to zrobić! Dopóki tam jest gniazdo, nie będzie można zbierać antyzyny. To się uda! Dobry z nas team. Dwa! Kur... Nie puszczaj! Nie puszczaj!
Gościu, co ty robisz?
O fuck. Widzisz? Mówiłem, że dobry z nas team.
Słuchaj, Rahim, nie mamy materiałów wybuchowych. Ani trochę. Mamy tylko fajerwerki od Spike'a, to całkowicie niewykonalne.
Ty nie wiesz, jak to jest. Ja mogę tylko patrzeć. Siedzę na dupie i patrzę. Tyle się dzieje, a ja siedzę. Nie chcę tu umierać, Crane. No nie tak. Bezsilny. Jak już wyjdę, to raczej chcę coś zrobić, stary.
Co to jest?
Miałem bilety na lot na niedzielę. Kwarantanna zaczęła się w czwartek. Byłem już spakowany.
Okej. Słuchaj. Na pewno będę się rozglądał. Jeśli znajdę na to jakiś sposób.
Pierdolę to!
Ech.
Fajne są te cutscenki, powiem wam, bardzo mi się podobają. Co jest? Każdy ma jakąś historię tutaj z tych pobocznych bohaterów.
To Crane, odbiór.
Czego chcesz, Crane?
Musicie wznowić zrzuty antyzyny. Gdzieś w pobliżu wieży. Ci ludzie potrzebują pomocy.
Wysłaliśmy cię do Harranu, żebyś znalazł nasz plik, a nie po to, żebyś bawił się w Matkę Teresę. A może przemyślałeś propozycję Raisa? Może pani Aldemir zgodziłaby się na współpracę. Mogłaby sprawdzić swoje umiejętności w nowym środowisku.
Jak tylko dostaniemy antyzynę, pogadamy o tym, czego chce Rais.
Och, czyli nagle mówimy o nas. Obawiam się, że twoja prośba jest nie do przyjęcia. Relacje z ministerstwem stały się trochę napięte. Wznowienie zrzutów nie wydaje się obecnie korzystne z politycznego punktu widzenia.
Możecie się pierdolić, wiecie? Wy i wasz tajny plik. Znajdę wam ten plik, ale dobrze mu się przyjrzę, zanim zdecyduję, co właściwie z nim zrobię.
Hmm, dobrze, podoba mi się to. Podoba mi się mm, zdanie na ten temat głównego bohatera. No i co teraz?
Crane? Mówi Jade. Czy mnie słyszysz?
Głośno i wyraźnie. Co mogę dla ciebie zrobić?
Nie wiem, ile mamy czasu, więc się streszczę. Musisz mi pomóc. Rais zajął opuszczoną szkołę na jakiś magazyn. I podejrzewam, że może tam gromadzić antyzynę. Jeśli damy radę się tam wśliznąć, dostarczymy masę leku do wieży. Pomożesz mi?
Jasne, pomogę.
Super. Spotkajmy się w jednym z wagonów na moście kolejowym przy szkole.
Dobra. A, Jade, posłuchaj. Jeśli nie znajdziemy antyzyny, będziemy musieli pogadać.
O czym?
Nie teraz, Jade. Spróbujmy najpierw obrobić magazyn Raisa. Potem się zobaczy.
Hmm. Dobra, kochani. <clears throat> Kończę kolejny odcinek Dying Light. No, fabuła robi się dosyć interesująca. Ten odcinek podzielę oczywiście na dwie części. Właśnie minie zaraz za chwilę godzinka. Fajnie, fajnie się grało. Mam nadzieję, że to w miarę będzie do oglądnięcia, o, do obejrzenia.
No i co? Zapraszam Was na kolejne Dying Light. Y, oczywiście do samego końca. Może ktoś wytrzyma. To na razie tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.